Wyzwanie Impossible Push-Up. Zrobienie jednego powtórzenia w pompce, ale za to jak najwolniej. A więc rozpoczynając wyzwanie, zaczynamy od pięciu sekund w dół i pięciu sekund w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O pięć sekund idziemy w górę. dziesięć sekund w dół, dziesięć sekund w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Następnie piętnaście sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Ok, a więc dwadzieścia sekund czas. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. dwadzieścia sekund w dół i w górę udało się zrobić. Daj znać, jaki Tobie wyszedł wynik.